Cześć moi kochani, witajcie na kanale Edurodzinka. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w 13. dniu naszego wyzwania. Wyzwania, w którym staramy się jakoś uporządkować nasze życie w domu, nasze funkcjonowanie. I dzisiejszy temat to menu, planowanie posiłków. Zapraszam serdecznie. Na dzisiaj Secret Slob zaplanowała coś bardzo fajnego, mianowicie planowanie posiłków. Być może część z Was już dawno to robi, gratulacje, u mnie jest to ogromny problem, dlatego postanowiłam się zmobilizować i taką listę posiłków na najbliższy czas sobie przygotowałam. Pojechałam też na zakupy i do końca tego tygodnia splanowałam, co będziemy jeść. Myślę, że jest to bardzo przydatne, ponieważ bardzo często zdarzało mi się, że po prostu nie miałam pomysłu na obiad. Ja generalnie zawsze lubię stworzyć spontanicznie i zawsze wydawało mi się, że takie menu mnie ogranicza, ale dzięki oglądaniu właśnie Steph z kanału Secret Slob, o którym Wam wspominałam na samym początku tej serii, zrozumiałam, że menu nie jest po to, żeby mnie ograniczać. Ono jest po to, żeby mi pomóc, kiedy nie umiem nic wymyślić. Czyli po prostu mam taką listę rzeczy, które chcę zrobić. Jestem do tego przygotowana, czyli mam te wszystkie składniki, ale jeżeli wpadnie mi pomysł na coś zupełnie innego, to przecież nie jest powiedziane, że ja koniecznie muszę to zrobić. Także bardzo serdecznie zachęcam Was i siebie do tego, żeby sobie zaplanować przynajmniej na kilka dni do przodu, co chcemy robić i przygotować sobie listę zakupów, które potem zrealizujemy. Nie mówię tutaj o żadnej porze ani godzinach, ponieważ wiem, że bardzo różnie funkcjonujemy. U mnie w domu na przykład obiad jemy o godzinie 12, co pewnie nie jest powszechnie spotykane, jeżeli rodzice oboje pracują lub nawet jeżeli jedna osoba pracuje na pierwszą zmianę. Mój mąż nigdy nie pracuje na rano. Także taka forma jest dla nas najwygodniejsza, żeby mógł zjeść po prostu, kiedy idzie na godzinę 14 do pracy, żeby mógł iść już po obiedzie. Myślę, że to jest świetny pomysł. Takie menu na cały tydzień lub na kilka dni ułatwi mi funkcjonowanie bez wątpienia. W takim trybie, w jakim ja żyję, jest to na pewno mi przydatne i do tej pory miałam z tym problem, więc teraz się zabieram. Przygotowałam sobie małe menu do końca tego tygodnia. Mogę Wam nawet zdradzić. Dzisiaj zrobiłam carbonarę, jutro mamy placki z cukinii, a do tego sałatka z pomidorów naszych.
W czwartek będzie kurczak w sosie pieczarkowym i surówka. W piątek będzie jajko, ziemniaki i mizeria, a w sobotę wątróbka. Powiem Wam, że daje mi to takie poczucie, że opanowałam tą sferę, bo dla mnie gotowanie i planowanie posiłków no bez wątpienia jest bardzo trudne. To jest mój słaby punkt, przyznaję się szczerze i cieszę się, że razem z Wami mogę nad tym pracować. Dzięki za tą mobilizację i dzięki Basiu, że mnie do tego namówiłaś. Mam tutaj na myśli moją przyjaciółkę Basię, która mnie w tym wszystkim wspiera, która zaraziła mnie FlyLady i dzięki której wszystkie możemy z tego korzystać. Dzięki serdeczne za Waszą obecność, za komentarze, za miły odzew. I cóż, do zobaczenia jutro w kolejnym dniu naszego wyzwania. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, pa!